Cześć moi kochani, witam Was bardzo, bardzo gorąco. E, dzisiaj zapraszam Was na kolejny filmik na moim kanale. Mm, mam nadzieję, że z zębami wszystko ok. Nie wiem dlaczego, ale ostatnio y, malując usta na ciemniej, po prostu e, jak mówię, to barwią mi się zęby. Także zapraszam Was e, na kolejny filmik na moim kanale. No i ostatnio jakoś tak postanowiłam, że w tym roku e, fajnie by było nagrać dla Was filmik z inspiracjami na pomysły na prezenty. Będzie tego naprawdę dużo, mogłoby być tego jeszcze więcej, ale po prostu nie chciałam, żeby ten film trwał i trwał. Ja na przykład, jeżeli chodzi o mnie, uwielbiam oglądać tego typu filmiki, ponieważ naprawdę, jeżeli nie mam nic na dany moment w głowie, obejrzę sobie takie filmiki, op, od razu inspiracja gotowa. Także zapraszam Was bardzo serdecznie na pomysły i inspiracje na prezenty świąteczne. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną. Ok, zaczynamy. E, trochę tego jest, będziemy iść nie po kolei. Uwaga, uwaga, jako że ja, Bugi, kto mnie ogląda, to wie, że jestem wielką fanką cupcake'ów i na pewno z jakiegoś fajnego gadżetu cupcake'owego bym się ucieszyła. Jeżeli Wy również jesteście fankami, jeżeli macie kogoś w rodzinie, kto jest fanem cupcake'ów, to na pewno taki prezent w stu procentach go zadowoli. Tutaj przyniosłam skarbonkę. Skarbonkę, która wygląda tak, jest oczywiście w kształcie cupcake'a. Moim zdaniem jest urocza, szczególnie dla dziewczynki, która cupcake'i, babeczki, muffiny bardzo lubi. Do tego możemy na przykład dobrać jakąś książkę bądź kalendarz. Ja akurat przyniosłam tutaj książkę z przepisami na babeczki. No coś wspaniałego, nie dość, że jednego cupcake'a możemy sobie postawić na przykład na biurku. Tutaj mamy książeczkę, która jest wydana po prostu przepięknie. No i taki moim zdaniem zestaw dla jakiejś młodej dziewczynki na pewno ją ucieszy. Także to pierwsza propozycja takiego prezentu e, dla dziewczynki, tak, bo to, to na pewno nie dla chłopca. Kolejna propozycja to gotowe zestawy. Jak wiecie, u nas w U K, w Bootsie, w Superdrugu są gotowe zestawy kosmetyczne i na pewno w Polsce, w Rossmannie czy w Naturze również tak jest. I tutaj mam zestaw, jeden z moich ulubionych, czyli zestaw Soap and Glory, który ja dostałam Yy, w zeszłym roku, to znaczy tak, zegarek w tym zestawie dostałam w zeszłym roku, a kosmetyki już mi się pokończyły, więc dokupuję je oddzielnie. Także na pewno y, takie, y, takie, takie gadżety, y, takie zestawy będą wyglądały fantastycznie. Moim zdaniem naprawdę, no mnie ten zestaw mega ucieszył. Mamy tutaj zegarek, który sprawuje się u mnie rewelacyjnie, cały czas y, mam go u siebie na stoliku nocnym. Y, do tego mamy body milk y, i coś od celulitu. Także taki zestaw y, moim zdaniem jak najbardziej bardzo fajnie, mm, fajnie by było dostać. Kolejny zestaw niekosmetyczny, coś dla fanów kawy. Ja na przykład jestem wielką fanką Starbucksa, więc takiego zestawu, oj, ucieszyłabym się i to bardzo. Natomiast nie musi być to Starbucks, ja tylko Wam daję jakieś takie małe motywy, małe inspiracje. Ja tutaj na przykład mam cały zestaw ze Starbucksa, czyli kubek, który ostatnio nabyłam. E, do tego puszeczka, e, również ze Starbucksa.
w której mamy kawę, bo do zestawu również może być e, dołączona kawa. Także no po prostu moim zdaniem e, przecudowny prezent dla e, smakosza, dla kawosza. Wiem, że takie zestawy i inne możecie znaleźć w Bootsie, w Bootsie w Wielkiej Brytanii. Postaram Wam się znaleźć i podlinkować na dole. Także taki zestaw również moim zdaniem no po prostu świetny prezent. Niekoniecznie dla kobiety, może być również dla mężczyzny, dla babci, dla cioci, po prostu dla wielkiego kawosza. Okej. Także te zestawy mamy już za sobą. Kolejne rzeczy, które Wam przygotowałam, to oczywiście świeczki. Jestem maniaczką świeczek, uwielbiam świeczki, no i ich w tym filmiku również nie mogłoby zabraknąć. Pierwsza moja propozycja to jest oczywiście Kringle Candle, bo jak wiecie, ostatnio w tych świeczkach jestem zakochana. Przepiękny wygląd, pasuje do każdego wnętrza i myślę, że każda kobieta z takiej przepięknej świeczki by się ucieszyła. Nie musi być to koniecznie Kringle, może być to jakaś inna dostępna świeczka, jaką macie w zasięgu ręki, troszkę tańsza, bo jak wiemy, Kringle Candle do najtańszych świeczek nie należą. Także polecam bardzo gorąco świeczkę, wygląda wspaniale i tutaj też nie musicie się obawiać o wnętrze mieszkania, bo jest tak klasyczna, że wpasowuje się w każde wnętrze każdego mieszkania. Także Kringle Candle zdecydowanie na tak. Jeżeli nie Kringle Candle, to możemy kupić kominek. Mój kominek, ja mam akurat kominek z Yankee Candle, który sprawdza się u mnie rewelacyjnie. Do kominka możemy na przykład kupić e, olejek zapachowy albo tartę. Ja nie przyniosłam tart, przyniosłam natomiast olejek zapachowy. Takie olejki zapachowe są naprawdę bardzo e, ogólnodostępne. Tutaj mam akurat jabłko i cynamon, czyli jeden z moich ulubionych zapachów właśnie na jesień, zimę. Wy, wydaje mi się, że taki prezent jest uroczy. Ja na przykład, gdybym dostała pod choinkę przepiękny kominek razem z olejkiem, bardzo, ale to bardzo bym się ucieszyła. E, jeżeli jeszcze jesteśmy przy świeczkach, e, to kolejna rzecz, i tu pokazywała to również Niesia dwadzieścia pięć, jest to coś przepięknego, co ostatnio również kupiłam dla mojej mamy, tylko w odcieniu takiego mosiądzu i złota. Jest to fantastyczny świecznik, który sprawi, że każda nasza świeczka będzie wyglądała przepięknie. Także możemy kupić albo sam świecznik, albo po prostu świeczkę i świecznik. I uwaga, uwaga, pokażę Wam, jak to przecudownie wygląda. U mnie ten świecznik stoi na białym stoliku w salonie i naprawdę wpasowuje się w wystrój mieszkania rewelacyjnie. Także to coś dla tych wszystkich, którzy kochają zapachy i kochają świece. Tutaj również jeszcze przyniosłam tak ni z gruszki, ni z pietruszki, kadzidełko. Kadzidełka, ja bardzo lubię kadzidełka. Myślę, że takiego zestawu z olejkiem i z kominkiem, e, ups, ups, kadzidełko również będzie e, bardzo fajnie wyglądało. E, dobra, i ostatnia rzecz, jeżeli jesteśmy jeszcze w tym takim klimacie świeczkowym, to jest przepiękny świecznik. Warto postawić na fajny świecznik, jeżeli wiemy, że osoba lubi takie rzeczy do domu. I jeszcze raz pokażę Wam przecudowny domek, który dostałam od Karoliny. Jeżeli, nie wiem, czy zobaczycie, ale tutaj jest malutka świeczka. Wystarczy taka mała świeczka Taki mały podgrzewacz, a światło przepięknie rozprzestrzenia się po całym pokoju. Także to kolejny gadżet, który zdecydowanie na prezent moim zdaniem świąteczny się nadaje. E, dobra, i jedziemy dalej. Dalej, moi drodzy, kultowe produkty, czyli Tangle Teezer. E, szczotki nie należą do tanich. Jeżeli jeszcze ktoś z Was nie ma, lubi, e, ma piękne, długie włosy, dba o włosy, to zdecydowanie moim zdaniem fantastyczny prezent dla dziewczyny. E, to jest ta nowsza, to jest ta starsza wersja. Myślę, że na prezent każda z nas z takich Tangle Teezerów na pewno by się ucieszyła. Także to kolejne produkty, które przyniosłam Wam do pokazania. Dobra, następna rzecz, e, to może pokażę Wam e, kolejną rzecz, którą dość często kupujemy i która moim zdaniem sprawi komuś wielką radość, są to portfele. Ja akurat tutaj przyniosłam mój portfel z River Island, który bardzo lubię, który bardzo długo mi służy. No i myślę, że każda z nas z jakiegoś pięknego portfelu by się ucieszyła. I tutaj również, jeżeli znamy osobę, to znamy jej gust. Jeżeli lubi eleganckie, stonowane rzeczy, to na pewno nie podarujemy jej takich neonowych panterkę rażących portfeli. Jeżeli jest to młoda dziewczyna, to wydaje mi się, że z takiego portfela na pewno się ucieszy. Także portfele moim zdaniem jak najbardziej na tak. Do tego możemy dołączyć jakieś czekoladki, rękawiczki, szalik bądź komin i prezent będzie po prostu skompletowany superowo. Czekajcie, odłożę to sobie. Dobra, jedziemy dalej. Dalej, jeżeli e, wiecie, że osoba na przykład ma telefon, każda osoba ma telefon, bugi, ale lubi różnego rodzaju gadżety, moim zdaniem fantastyczne na prezenty są również case'y, czyli obudowy na nasz telefon. Ja akurat tu przyniosłam obudowę na iPhone'a, ale myślę, że to jest bardzo fajny prezent. Niekoniecznie sam case, tylko możemy go po prostu do czegoś dołączyć, na przykład książka e, i coś takiego, no nie wiem, zestaw kosmetyczny i coś takiego. Myślę, że każdy na pewno e, z takich się ucieszy. Tutaj jeszcze Wam przyniosłam e, taki delikatny wrzosowy e, i różowy. Myślę, że to są naprawdę fajne rzeczy na prezenty, szczególnie dla dziewczyn, dla nastolatek, bo chociaż ja w sumie jakbym dostała taki cake, to również bym się bardzo ucieszyła. Przechodzimy dalej. Tutaj przyniosłam Wam zestaw do robienia brwi, co uważam, że na ten czas jest naprawdę bardzo fajny. Ja moje brwi teraz zapuszczam, ponieważ szukam idealnego kształtu, ale jeżeli ktoś dba o brwi, każda z nas dba, no to myślę, że taki zestaw jest naprawdę fajny. Tutaj mam pinsetkę, mam, słuchajcie, coś do paznokci i lusterko, tylko Tadadam, taki zestaw, no niekoniecznie do brwi, bo jest pinsetka, jest lusterko i naklejki do paznokci. Myślę, że naprawdę bardzo fajny zestaw, od tak po prostu do czegoś dorzucić. Dobra, jedziemy dalej. Kolejna rzecz to jest obudowa, duży case na iPada albo na tableta, na Samsunga, na iPada, tak? Jeżeli ktoś z Was ma, to myślę, że bardzo fajnie zrobić coś takiego. To jest akurat spersonalizowane specjalnie dla mnie, czyli boogiesilver. Wy niekoniecznie musicie to robić, ja Wam podam stronkę, gdzie takie cudo można zrobić, natomiast każda fajna obudowa na tableta bądź na iPada, jeżeli wiecie, że ten ktoś ma, no to myślę, że z takiego prezentu na pewno się ucieszy.
Ok, jeżeli jesteśmy mm, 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 przy takich rzeczach, to pokażę Wam jeszcze coś, co kupiłam też stosunkowo niedawno, z myślą na, yy, na gumki, ale na gumki do włosów, ponieważ ja już wcześniej mówiłam, że u mnie te gumki walają się po prostu wszędzie po całym pokoju, więc kupiłam sobie coś takiego. Jak widzicie, na razie te gumki wyjęłam. Jest to przepiękny słoiczek ozdobny, w którym każda z nas może trzymać co chce, bo może to trzymać waciki, e, może to trzymać pałeczki do uszu. Ja na przykład trzymam gumki. Wydaje mi się, że bardzo efektownie i elegancko będzie wyglądało na każdej szafce, na każdej półeczce, e, u każdej z nas. Także coś takiego również e, moim zdaniem przepięknie wygląda. Dobra, jedziemy dalej. E, dalej może pojedziemy sobie do e, zestawów kosmetycznych. Ja bardzo lubię dostawać zestawy kosmetyczne i powiem Wam szczerze, że bardzo często je również kupuję. Pierwszy zestaw, jaki chciałam Wam pokazać, będzie to z The Body Shop i Chocolate Mania, czyli zestaw czekoladowy, który wygląda tak. Ja go jeszcze nie używałam, muszę się przyznać, tyle czasu go mam, a go nie używałam. Natomiast mam na razie tyle tego, że po prostu ten zestaw czeka w kolejce. Wydaje mi się przepiękny, bardzo ładnie opakowany, no i zapach czekoladowy, słuchajcie, która z nas nie lubi czekolady. Także takie zestawy jak najbardziej ja jestem na tak. Nie mam gdzie po prostu tego odstawiać. Kolejny zestaw, który Wam przyniosłam, jest to zestaw, który ostatnio u mnie też widziałyście, również zestaw z The Body Shop i jest to tak zwany Ginger Man. I już Wam pokazuję, co tutaj w środku mamy. Mamy mydełko, żel do kąpieli, balsam do ciała, więc ja uważam, że takie zestawy są naprawdę ogólnodostępne, no i chyba każdemu przypadną do gustu. Jeżeli jesteśmy dalej przy kosmetykach, kolejny zestaw, który możecie zakupić, akurat pokazuję Wam tutaj zestaw z Clinique'a, ponieważ jest to mój nowy nabytek. Jeżeli wiecie, ile dana osoba ma lat, jaki ma typ skóry, możecie podpytać, to wydaje mi się, że takie zestawy mm, również bardzo fajnie się będą sprawdzały. Kolejny zestaw, jaki Wam przyniosłam, to jest moja nowość, Lush. I ja jestem zawsze za tym, żeby kupować w Lushu takie prezenty. Wychodzą naprawdę o wiele, wiele taniej, wyglądają fantastycznie, są już od razu opakowane, także nie musimy męczyć się z pakowaniem tego prezentu w papier czy w torebkę, bo wszystko jest w przepięknym pudełeczku, które później dana osoba może sobie wykorzystać. Mamy tutaj, już Wam chyba mówiłam wcześniej w poprzednim filmiku, pięć produktów, kule do kąpieli, scrub, ale to Wy same możecie wybrać, co dla danej osoby chcecie skompletować. Także takie coś w Lushu kosztuje trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć, oczywiście funtów, więc e, uważam, że cena jest również super. Okej, dobra, o tym powiedziałam, o tym powiedziałam. Jeżeli jesteśmy jeszcze przy zestawach, tutaj zestaw na przykład dla mam. E, mam przy sobie kosmetyki firmy Eveline e, i tutaj mam arganowy, suchy olejek do ciała, który bardzo fajnie wygląda. Do tego możemy dołączyć młode dłonie, czyli peeling nawilżający do dłoni. E, no i do tego ekstra wyszczuplanie, złote serum cztery D. To jest również e, rzecz, która jest bardzo, bardzo dostępna wszędzie, bo w Rossmannie chyba i w Naturze w Polsce, z tego co się orientuję, Na pewno te kosmetyki znajdziecie. E, następna rzecz to oczywiście standardowo perfumy. Ja akurat przyniosłam Wam tutaj najnowsze e, Calvina Kleina. E, perfumy to jest coś, co ja bardzo lubię dostawać, ale z tym również musicie uważać, ponieważ e, no, musimy znać gust danej osoby, bo jeżeli lubi słodkie, a dostanie jakiś ciężki zapach, no to niestety nie będzie zadowolona. Także perfumy. E, możecie kupić również jakiś już bardziej ekskluzywny, elegancki krem do e, twarzy, e, na przykład przeciwzmarszczkowy, nawilżający do cery suchej. Także jak znacie mamę i jej cerę, albo jakąś swoją siostrę, kuzynkę, przyjaciółkę, no to na taki krem również możecie się e, zdecydować. Kolejna rzecz, którą bym chciała Wam jeszcze szybciutko pokazać, ale to już tak naprawdę szybko, jest to lokówka. E, lokówką żadna z nas nie pogardzi, z lokówki każda będzie zadowolona. Ja dzisiaj mam zrobione włosy na lokówkę i powiem Wam szczerze, że bardzo lubię i coraz częściej używam. A jak lokówka, uwaga, uwaga, to również prostownica. Myślę, że to są rzeczy, które z każdej z kobiety, każdej z nas na pewno się przydadzą. Uwaga, znikam na chwilę. Jestem z powrotem. E, kolejna rzecz, jaką Wam chciała pokazać, to to, co dostaję naprawdę dużo pytań w moich filmikach. Przepraszam za cenę, ale stoi tak. To jest coś na pędzle. Jeżeli y, wasza znajoma, mama, siostra, ciocia, babcia <laughs> interesują się makijażem, mają pędzle, no to na pewno coś takiego je ucieszy. Ja to zakupiłam w T K Maxxie, wiem, że jeszcze to jest dostępne, także jeżeli macie ochotę na taki stojak do pędzli, który się kręci, no to polecam bardzo gorąco. E, I ostatnia rzecz to jest książka. Przyniosłam Wam moją najnowszą, którą po prostu miałam pod ręką. Jeżeli wiecie, że ktoś uwielbia czytać książki, to koniecznie postawcie na książkę. Ja jestem wielką fanką książek, jakbym dostała od kogoś książkę, to bym była po prostu w siódmym niebie. I ostatnia rzecz, jeżeli macie swoich pupili, to koniecznie o nich nie zapominajcie. Możecie im kupić jakąś smaczną kostkę, jakieś draże do gryzienia, jakieś smakołyki albo po prostu ubranka. Na przykład to jest sukienka Lulu, a to jest taki bardziej świąteczny kubraczek. Nie wiem, czy w tym będzie chodzić, bo jak na razie nie lubi nosić ciuszków i nie jest z nich bardzo zadowolona. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że trochę pomogłam. Pozdrawiam Was serdecznie. Wy koniecznie piszcie swoje inspiracje, czy już kupiliście prezenty, czy zostawiacie to wszystko na ostatnią chwilę, bo ze mną to jest tak, że ja po prostu odstawiam wszystko na ostatnią chwilę, aż wstyd się przyznać. Także piszcie swoje propozycje, dzielmy się tym razem. E, zapraszam do kciukowania, jeżeli filmik Wam się podobał. No i oczywiście pozdrawiam Was serdecznie, przesyłam buziaczki. Pa, pa!